Na Państwa ekranach Piotr Świst, jego partnerem w parze będzie Szwed Stefan Dano, z trójką pojedzie Jason Crump, z numerem czwartym Piotr Paluch, z piątką Mariusz Staszewski, z numerem szóstym Jakub Śpiewanek i rezerwowym tradycyjnie będzie już Rafał Okoniewski. Gospodarze tego spotkania przyprowadzeni przez trenera Jana Ząbika, z dziewiątką Tony Rickardsson, z dziesiątką Robert Kościecha, z jedenastką Mirosław Kowalik, z dwunastką Andreas Jonsson. Numer trzynaście będzie miał Wiesław Jaguś, czternaście Marcin Jaguś i z piętnastką rezerwowym będzie Tomasz Chrzanowski. Torunianie w tym meczu oczywiście chcą wygrać, bo oni walczą o złoty medal tegorocznych rozgrywek, a drużyna gorzowskiego Pergo toczy korespondencyjny pojedynek o brązowy medal z Bractwem Polonią Bydgoszcz. Przypomnijmy, w ostatnim meczu sezonu zasadniczego właśnie w Gorzowie wiele kontrowersji wzbudził pojedynek pomiędzy drużynami Pergo i toruńskiego Apatora. Kibice, którzy licznie wypełnili mimo nie najlepszej pogody trybuny stadionu w Toruniu, liczą na zwycięstwo swojego zespołu. Przed nami już pierwszy wyścig. W kasku czerwonym Tony Rickardsson i w niebieskim jego partnerem będzie Robert Kościecha, to zawodnicy Apatora Adriany, a gości reprezentują w kasku żółtym Piotr Świst i oglądany przez Państwa w kasku białym Szwed Stefan Dano. Tony Rickardsson dzień wcześniej w Bydgoszczy zajął drugie miejsce w turnieju Grand Prix, a więc jeszcze raz od krawężnika Rickardsson, Świst, Kościecha i Dano. Najlepiej ze startu Tony Rickardsson, już obok niego młody torunianin Robert Kościecha i to, do czego przyzwyczaili się już chyba kibice w Toruniu, że pierwszy bieg każdego z meczów ligowych w Toruniu rozpoczyna od zwycięstwa para Rickardsson-Kościecha, bo na to właśnie się zanosi. Na trzeciej pozycji Piotr Świst, daleko z tyłu w kasku białym Stefan Dano już chyba nie nawiąże walki ze Szwedem i z Robertem Kościechą. Rickardsson ogląda się, widać wyraźnie, że kontroluje to, co dzieje się na torze, pilnuje i asekuruje Roberta Kościechę bliżej krawężnika, Kościecha po zewnętrznej, ale chyba nie mają się czego obawiać, bo Piotr Świst wyraźnie ma kłopoty z utrzymaniem się na motocyklu. Nie służy mu ten toruński tor, przypomnijmy, przed tym sezonem przebudowany. No ale oczywiście, jak to zwykle bywa, zawsze gospodarze szykują jakieś niespodzianki dla żużlowców gości. Pewnie jest także tak samo tym razem. Tony Rickardsson, za nim Robert Kościecha, trzeci Piotr Świst i bez punktu Stefan Dano, a więc mecz rozpoczyna się od zwycięstwa gospodarzy pięć do jednego.
Tony Rickardsson przed Robertem Kościechą.
W wyścigu drugim na Państwa ekranach Mirosław Kowalik, jego partnerem w kasku niebieskim Andreas Jonsson. No i para gości, Jason Crump w kasku żółtym i w białym Piotr Paluch. Od krawężnika Kowalik, Crump, Jonsson i Paluch.
Bardzo dobrze ze startu Andreas Jonsson, ale szybszy był Jason Crump i przy nie najlepszym starcie Mirosława Kowalika to właśnie Australijczyk wychodzi z pierwszego łuku na prowadzeniu. Teraz Piotr Paluch próbuje wyprzedzić Andreasa Jonssona, a Mirosław Kowalik na drugiej pozycji. Tam bardzo blisko teraz przejechali obok siebie Paluch i Jonsson, ale obronną ręką z tego pojedynku wychodzi jak na razie Piotr Paluch, a więc wyścig układa się na zwycięstwo gości cztery do dwóch, bo wydaje się, że Mirosław Kowalik nie jest już w stanie zagrozić Crumpowi, a teraz słabnie jego motocykl i zbliża się Piotr Paluch do kapitana toruńskiej drużyny. Ostatniego słowa nie powiedział także Andreas Jonsson i tu bardzo ciekawa walka o tą drugą i trzecią pozycję. Jason Crump daleko z przodu, on już pewnie zmierza po trzy punkty w tym wyścigu. Kowalik musi uważać, bo Piotr Paluch naciskany przez Andreasa Jonssona, być może zupełnie przypadkowo, ale przez to, że ucieka przed Jonssonem, zbliża się coraz bardziej do Kowalika. Teraz niebezpiecznie było na wyjściu z tego ostatniego wirażu, ale na szczęście nikt nie upadł na tor. Andreas Jonsson dostaje od sędziego upomnienie za stworzenie niebezpiecznej sytuacji na torze. Widzą go Państwo teraz na swoich ekranach, a więc zwycięstwo gości cztery do dwóch i Apator prowadzi już dwoma punktami siedem do pięciu. W wyścigu trzecim Wiesław Jaguś w kasku czerwonym i Tomasz Chrzanowski w kasku niebieskim para Apatora, a goście to Mariusz Staszewski w kasku żółtym i Rafał Okoniewski w kasku białym. Okoniewski zastępuje już w pierwszym biegu Jakuba Śpiewanka, a Tomasz Chrzanowski Marcina Jagusia. Do tego przyzwyczaili się kibice i w Toruniu, i w Gorzowie, że Okoniewski i Chrzanowski, mimo tego, że są rezerwowymi, startują od pierwszego biegu. Od krawężnika Staszewski, Jaguś, Okoniewski i Chrzanowski. Bardzo dobrze wystartowała para gorzowskiego Pergo. Okoniewski już na prowadzeniu, a walczy o drugą pozycję z Wiesławem Jagusiem Mariusz Staszewski, ale to on jest na drugiej pozycji. Tomasz Chrzanowski próbuje e, troszkę za daleko od krawężnika, tam jeszcze nie odsypała się nawierzchnia na tyle, aby można było skutecznie atakować po zewnętrznej. Widzą Państwo skutki tych ataków Chrzanowskiego, spada na czwartą pozycję, bo Wiesław Jaguś, jadąc bliżej krawężnika, płynniej prowadzi swój motocykl i to on jest trzeci, ale cóż z tego, skoro na pierwszych dwóch pozycjach Rafał Okoniewski i Mariusz Staszewski zmierzają po podwójne zwycięstwo dla swojego zespołu. Rafał Okoniewski zawiódł nieco oczekiwania swoich kibiców podczas finału indywidualnych Mistrzostw Świata Juniorów w Peterborough. Tam był faworytem ob- obok Jarosława Hampela, a nie zdobył tytułu, wywalczył go za to Dawid Kujawa z zielonogórskiego Polmosu. Tym razem Okoniewski zdobywa trzy punkty, dwa dla Staszewskiego, jeden zdobywa Wiesław Jaguś, bez punktu Tomasz Chrzanowski, a więc gorzowianie obejmują prowadzenie w meczu dziesięć do ośmiu. W wyścigu czwartym Mirosław Kowalik i Andreas Jonsson to para gospodarzy, a goście Piotr Świst i Stefan Dano. Widzą Państwo, kibice otwierają parasole.
Nie udało się uniknąć deszczu nad stadionem w Toruniu, ale miejmy nadzieję, że nie pokrzyżuje on planów zawodnikom. Bardzo dobrze Mirosław Kowalik, skutecznie również w białym kasku Stefan Dano, teraz po zewnętrznej próbował wyprzedzić Kowalika, wykorzystuje błąd Stefana Dano Andreas Jonsson i wychodzi na drugą pozycję, a więc zanosi się na natychmiastową odpowiedź gospodarzy po tej porażce jeden do pięciu w wyścigu trzecim. Dano już jest na czwartej pozycji, a Świst teraz chyba rozpoczyna pogoń za Andreasem Jonssonem i Mirosławem Kowalikiem. Kiedy rozmawiałem z Piotrem Świstem przed tym spotkaniem w parkingu, powiedział, że mimo wiszących chmur nad stadionem w Toruniu tor jest przygotowany bardzo dobrze, no ale z tego, co jak na razie pan Piotr pokazuje na torze, można by wyciągnąć zupełnie inny wniosek. Nie radzi sobie wyraźnie lider krajowego składu gorzowskiego Pergo na torze w Toruniu. Zbliża się teraz jednak wyraźnie do Andreasa Jonssona, ale tylko na łukach, na prostych wyraźnie szybsze motocykle Kowalika i Jonssona, którzy wychodzą już z ostatniego łuku. Kowalik zdobywa trzy punkty, dwa dla Andreasa Jonssona, jeden zdobywa Piotr Świst i po raz kolejny w dzisiejszym spotkaniu bez punktu drugi obcokrajowiec Pergo Stefan Dano, a więc trzynaście do jedenastu prowadzą gospodarze. Wiesław Jaguś i Tomasz Chrzanowski kontra Piotr Paluch i Jason Crump to obsada biegu piątego. Długo przytrzymał pod taśmą zawodników sędzia, ale ma jakieś uwagi co do ustawienia motocykla Jasona Crumpa. Dzisiejszy mecz sędziuje pan Marek Wojaczek. Już gotowi. Jaguś, Paluch, Chrzanowski i Crump. Najlepiej ze startu Jason Crump, który już założył się na Wiesława Jagusia i prowadzi wyraźnie, ale szybkie motocykle ma Jason Crump. On wygrał Grand Prix Polski na torze w Bydgoszczy dzień wcześniej. Widać, że startuje na tych samych silnikach, na których zdobył w sobotę dwadzieścia pięć punktów do klasyfikacji Grand Prix. Wyprzedził tym samym Tomasza Goloba, zajmuje obecnie drugie miejsce w klasyfikacji generalnej przed Tomaszem Golobem, a teraz defekt Piotra Palucha. Kłopoty z ominięciem rywala miał Tomasz Chrzanowski, ale udało mu się to ostatecznie i teraz zmierza już spokojnie po jeden punkt. Nie widzą Państwo tego na swoich ekranach, a Tomasz Chrzanowski już nie sforuje tempa. On wie, że jeden punkt ma już w kieszeni. Jason Crump. Skupiona sylwetka tego zawodnika. Dla niego nie ma łatwych spotkań, nie ma łatwych przeciwników na każdy mecz, na każdy turniej. Mobilizuje się w stu procentach. A to są tego efekty. Dwudziestometrowa przewaga nad drugim w tym wyścigu Wiesławem Jagusiem. A teraz dopiero powoli do linii mety zbliża się Tomasz Chrzanowski, a więc remis trzy do trzech i szesnaście do czternastu prowadzenie Apatora po pięciu wyścigach.
W biegu szóstym Robert Kościecha pojedzie wspólnie z Tony Rickardssonem, a Mariusz Staszewski po raz kolejny z Rafałem Okoniewskim, który zastępuje Jakuba Śpiewanka. Kościecha, Staszewski, Rickardsson i Okoniewski. Niespodziewanie Tony Rickardsson w kasku czerwonym jak na razie na czwartej pozycji. Prowadzi Rafał Okoniewski, drugi Kościecha. Widzą Państwo, teraz Kościecha rozglądał się nerwowo, gdzie jest Rickardsson, a Rickardsson walczy tam o jeden punkt z jadącym w żółtym kasku Mariuszem Staszewskim. Staszewski nie daje jednak za wygraną, a więc nie są to te same motocykle Tony'ego Rickardssona, którymi popisywał się na początku i w trakcie sezonu. Końcówka już jednak nie należy do sympatycznego przecież Szweda. Robert Kościecha na drugiej pozycji odpiera ataki Mariusza Staszewskiego. To dość niecodzienna sytuacja dla Kościechy, który przyzwyczaił się do tego, że jadąc w jednym wyścigu z Tony Rickardssonem zwykle jadą na prowadzeniu w bliskim kontakcie obok siebie i to Rickardsson martwi się o to, aby żaden z rywali nie wyprzedził Kościechy. Tym razem jest inaczej. Kościecha chyba próbuje nieco pomóc swojemu starszemu koledze, ale nic z tego nie będzie. Na prowadzeniu cały czas Rafał Okoniewski. On też zdobędzie trzy punkty. Robert Kościecha oglądał się do ostatniej chwili, gdzie jest Tony Rickardsson, a Tony Rickardsson na ostatnim miejscu, a więc na pewno to spora niespodzianka. cztery do dwóch wygrywają goście i mamy remis osiemnaście do osiemnastu. W wyścigu siódmym Chrzanowski i Jaguś kontra Dano Świst. Chrzanowski w kasku niebieskim i to on na prowadzeniu z pierwszego łuku, obok niego już Wiesław Jaguś, a na trzeciej i czwartej pozycji chyba zdecydowanie najsłabsza para gorzowskiego Pergo, a więc Stefan Dano i Piotr Świst, z tą tylko różnicą, że w poprzednich biegach to Piotr Świst jechał na trzeciej pozycji, a Stefan Dano na czwartej. Teraz jest odwrotnie. Cóż z tego, skoro gorzowianie jadą na trzeciej i czwartej pozycji, a daleko z przodu w kaskach czerwonym i niebieskim Wiesław Jaguś i Robert Kościecha. E, przepraszam, i Tomasz Chrzanowski oczywiście. E, Wiesław Jaguś kontroluje sytuację na torze. Mówiło się dużo o tym, że Wiesław Jaguś dobrze występuje w tym sezonie w rozgrywkach indywidualnych, w eliminacjach do Mistrzostw Świata, a w meczach ligowych nie spisuje się najlepiej i tym chyba dobrym startem Wiesław Jaguś zaprzecza tym pogłoskom. Trudna sytuacja w toruńskiej drużynie w dzisiejszym meczu. Zawody z trybun ogląda Tomasz Bajerski. Tym razem znalazło się miejsce dla Mirosława Kowalika. Wiesław Jaguś zdobywa trzy punkty. Drugi jest Tomasz Chrzanowski i tym samym gospodarze wygrywają pięć do jednego i obejmują prowadzenie dwadzieścia trzy do dziewiętnastu. Rickardsson, Crump, Kościecha i Paluch to obsada wyścigu ósmego, a więc pierwsza okazja do rewanżu za finał Grand Prix w Bydgoszczy. Na prowadzeniu Jason Crump, drugi jest teraz w kasku czerwonym Rickardsson, który po zewnętrznej ominął swojego kolegę z drużyny Roberta Kościechę.
Tam zakopał się pod bandą daleko Piotr Paluch i on już nie będzie liczył się w walce o punkty w tym ósmym wyścigu. Tony Rickardsson nerwowo spogląda na silnik swojego motocykla, jakby chciał do niego powiedzieć, dlaczego nie ma w tobie więcej mocy, dlaczego nie mogę doganiać Jasona Crumpa. On ucieka mi z metra na metr, powiększając przewagę. Tony Rickardsson ciągle drugi, a Robert Kościecha jakby słabnie i chyba będzie musiał obawiać się powolutku o to, czy Piotr Paluch mimo wszystko nie zbliży się na zbyt małą odległość. Widzą Państwo, jak płynnie Jason Crump pokonuje łuki e, toruńskiego toru. Dla niego to tak samo obcy tor jak dla pozostałych kolegów z drużyny, ale e, jakąś różnicę widać w jeździe Jasona Crumpa i pozostałych zawodników Pergo Gorzów. Kończy się ten wyścig remisem trzy do trzech, a więc utrzymuje się czteropunktowe prowadzenie Apatora dwadzieścia sześć do dwudziestu dwóch. W wyścigu dziewiątym Rafał Okoniewski po raz kolejny zastąpi Jakuba Śpiewanka, jego partnerem będzie Mariusz Staszewski, a gospodarzy reprezentować będą Andreas Jonsson w kasku niebieskim i Mirosław Kowalik w kasku czerwonym. Dobrze ze startu Andreas Jonsson, dobrze również Mariusz Staszewski, teraz Kowalik wypchnięty na zewnętrzną i już traci dziesięć metrów do rywali, ale prowadzi jego kolega Andreas Jonsson. Po nie najlepszych występach na początku meczu Andreas Jonsson jakby przypomniał sobie o tym, że jest przecież jednym z lepszych zawodników zagranicznych tego sezonu w polskiej lidze. Na drugiej pozycji Mariusz Staszewski, a Rafał Okoniewski w kasku białym na miejscu trzecim. Do tej pory dwukrotnie prezentował się na torze, dwukrotnie, zwy-, dwukrotnie zwyciężał. Jedzie teraz na trzeciej pozycji, ale dostanie, jeżeli tak zakończyłby się ten bieg, dostałby dodatkowo punkt bonusowy, a więc na pewno nie jest zmartwiony Rafał Okoniewski. Musi tylko teraz uważać, aby nie wyprzedził go Mirosław Kowalik, bo kapitan toruńskich Aniołów nie powiedział jeszcze ostatniego słowa. Próbuje znaleźć optymalną ścieżkę na torze. Chyba jednak z tego już nic nie będzie. Zawodnicy pokonują ostatni wiraż na prowadzeniu wyraźnym Andreas Jonsson, dwa punkty Mariusz Staszewski, bez punktu Mirosław Kowalik, a więc remis trzy do trzech i czteropunktowe prowadzenie Apatora utrzymane dwadzieścia dziewięć do dwudziestu pięciu.
I kolejny remis.
W wyścigu dziesiątym Robert Kościecha, kask niebieski, Wiesław Jaguś czerwony kontra Piotr Paluch w kasku białym i Piotr Świst w żółtym. Bardzo dobrze Robert Kościecha. Po zewnętrznej na drugą pozycję wychodzi Wiesław Jaguś i gorzowianie, podobnie jak w poprzednich wyścigach, już muszą uważać na to, aby dogonić któregoś z Torunian, aby tej przewagi Apator nie powiększał, bo cztery punkty można odrobić, ale jeżeli teraz Torunianie wygrają pięć do jednego, to z tych czterech punktów zrobi się nagle osiem i sytuacja gospodarzy będzie już, można powiedzieć, klarowna. Coraz bliżej zwycięstwa w tym spotkaniu Apator Adriana Toruń na prowadzeniu Robert Kościecha, drugi Wiesław Jaguś, na trzeciej pozycji Piotr Paluch i czwarty Piotr Świst.
Dziesiąty wyścig, tak jak i wiele poprzednich, można śmiało mówić, bez historii. Duża przewaga toruńskiej pary nad gorzowianami. Tak się układało w tym spotkaniu, że albo pięć do jednego wygrywają goście, albo pięć do jednego wygrywają gospodarze. Nie ma emocjonujących wyścigów, nie ma zbyt dużo walki, nawet w tych pojedynkach pomiędzy Rickardssonem i Crumpem. pięć do jednego dla Apatora i to, co powiedziałem, ośmiopunktowe prowadzenie nad Pergo, trzydzieści cztery do dwudziestu sześciu. W kolejnym wyścigu jedenastym Tomasz Chrzanowski zastąpi Marcina Jagusia, jego partnerem będzie oglądany Mirosław Kowalik, a goście to Rafał Okoniewski w ramach rezerwy taktycznej, tym razem za Jakuba Śpiewanka i w kasku żółtym Jason Crump, a więc od krawężnika Okoniewski, Chrzanowski, Crump i Kowalik. Tym razem szybko puścił taśmę sędzia i na prowadzeniu błyskawicznie para gorzowska Okoniewski i Crump na trzeciej pozycji. Teraz Mirosław Kowalik, ale blisko siebie gorzowianie wyrzuciło teraz na nierówności toru Crumpa do przodu, ale już skontrował motocykl i jedzie nadal na prowadzeniu. Drugi Okoniewski, teraz Kowalik próbuje szerzej zaatakować gorzowską parę, a z tyłu nie liczy się już w walce o punkty Tomasz Chrzanowski, a więc zanosi się na błyskawiczną odpowiedź gości. Crump cały czas na prowadzeniu, drugi Okoniewski, ale za nimi podąża jak cienie Mirosław Kowalik w kasku czerwonym. Teraz błąd popełnił Rafał Okoniewski, ale nie wykorzystuje tego Kowalik. Jedzie zbyt pasywnie, chyba już pogodził się z tym, że zdobędzie w tym biegu tylko jeden punkt. Okoniewski próbuje zmniejszyć dystans do Jasona Crumpa. Ten wyraźnie poczekał teraz przy wejściu w łuk na swojego młodszego kolegę, ale już na pewno nic się nie zmieni. Ostatni wiraż jedenastego wyścigu. Crump zdobywa trzy punkty, dwa dla Rafała Okoniewskiego, jeden wpiszemy do programu Mirosławowi Kowalikowi. Bez punktu Tomasz Chrzanowski, gwizdy toruńskiej publiczności, ale trudno się dziwić. trzydzieści pięć do trzydziestu jeden, ponownie tylko czteropunktowe prowadzenie gospodarzy.
Wyścigu jedenastym
W wyścigu dwunastym bieg po biegu jedzie Rafał Okoniewski, tym razem w ramach rezerwy zwykłej za Stefana Dano w kasku białym, jego partnerem w żółtym Mariusz Staszewski, a goś-, gospodarze to w niebieskim Jonsson i w czerwonym Tony Rickardsson. Rickardsson już zakłada się teraz wyraźnie na jadącego w białym kasku Rafała Okoniewskiego, Andreas Jonsson na trzeciej pozycji. Jak na razie poniżej oczekiwań w tym biegu Mariusz Staszewski, a Rafał Okoniewski teraz rusza w pościg za Tony Rickardssonem. Czy uda mu się utrzymać tak bliski dystans jak za Jasonem Crumpem, biorąc pod uwagę pojedynek Crumpa i Rickardssona w wyścigu ósmym, kiedy to Crump uciekł wyraźnie swojemu szwedzkiemu przeciwnikowi, to teraz Rafał Okoniewski powinien powalczyć z Rickardssonem, ale z tego, co Państwo widzą, Rickardsson systematycznie powiększa przewagę, a nie kontynuuje już jazdy Mariusz Staszewski, któremu zdefektował motocykl, a więc Okoniewski osamotniony w walce z dwójką toruńskiego Apatora. Teraz jednak defektuje mu motocykl i będziemy mieli bardzo ciekawą sytuację, bo aby chociaż jeden punkt gorzowianie w tym biegu zdobyli, no to trzy czwarte okrążenia Rafał Okoniewski będzie musiał dojechać, dopchać ewentualnie swój motocykl. Pięć punktów zdobywają torunianie już na pewno, trzy punkty Rickardsson, dwa Andreas Jonsson. A zobaczmy teraz, jak Rafał Okoniewski ambitnie biegnie ze swoim motocyklem, bo tak mówią przepisy. Odmachał mu kierownik startu biało-czarną chorągiewką, a więc jeden punkt dla Pergo, pięć do jednego dla Apatora, czterdzieści do trzydziestu dwóch po dwunastu wyścigach, a przed nami już pierwszy z biegów nominowanych. Mirosław Kowalik i Tomasz Chrzanowski to para gospodarzy, a goście Stefan Dano i Rafał Okoniewski. No i właśnie ta dwójka teraz blisko siebie, z przodu jednak Mirosław Kowalik, a Tomasz Chrzanowski, który zastępuje w tym biegu Marcina Jagusia, już uporał się z, ze Stefanem Dano i teraz dobiera się do skóry Rafała Okoniewskiego. Stefan Dano na pewno tego meczu nie zaliczy do udanych do tej pory. Zdobył tylko jeden punkt i nie zanosi się na to, aby swój dorobek punktowy powiększył. I kto wie, kto wie, jak potoczyłaby się rywalizacja w tym meczu, gdyby Stefan Dano zdobył tych punktów na przykład o chociaż pięć więcej. To automatycznie o pięć mniej zdobyliby torunianie i na pewno byłoby w tym meczu więcej emocji. Już wyraźnie prowadzi Mirosław Kowalik, za nim Rafał Okoniewski, a Tomasz Chrzanowski próbował przy krawężniku, ale nie utrzymał motocykla i czy wykorzysta to Stefan Dano? Jednak nie, skupmy się na walce o trzecią pozycję. Tomasz Chrzanowski teraz znów za szeroko próbuje przy krawężniku Stefan Dano, ale zabrakło dystansu. A więc cztery do dwóch zwyciężają gospodarze i czterdzieści cztery do trzydziestu czterech w spotkaniu prowadzi Apator. W wyścigu czternastym Jonsson i Jaguś kontra Świst i Paluch. Bardzo dobrze ze startu Gorzowianie, Paluch w kasku białym, w niebieskim Wiesław Jaguś po zewnętrznej jednak mija obydwu rywali i jest już na prowadzeniu, ratując w ten sposób przynajmniej remis dla swojej drużyny. Na ostatniej pozycji w kasku czerwonym Andreas Jonsson, no i zanosi się na to, że on tak samo skończy te zawody, jak i rozpoczął, bo rozpoczął nieudanie od braku dorobku punktowego w pierwszym swoim wyścigu. Na prowadzeniu w kasku niebieskim Wiesław Jaguś, on potwierdza tym samym swoją wysoką formę nie tylko w turniejach indywidualnych. Na drugiej i trzeciej pozycji gorzowianie Piotr Paluch i w kasku żółtym Piotr Świst, na ostatniej pozycji Andreas Jonsson. I to, o czym mówiłem, Świst wyraźnie nie radzi sobie na torze w Toruniu, bo Do tej pory Piotr Świst zdobył dwa punkty i z tym, który zdobędzie teraz, będzie miał ich trzy i jeden bonus, a więc zdecydowanie zawiódł swoich kibiców, no działaczy, trenera i kolegów z drużyny. trzy do trzech w wyścigu czternastym, a więc remis, który pozwala już śmiało gratulować drużynie toruńskiego Apatora zwycięstwa w meczu siedemnastej rundy czterdzieści siedem do trzydziestu siedmiu przed ostatnim wyścigiem. A w biegu piętnastym pojadą Tony Rickardsson w kasku czerwonym i Robert Kościecha w niebieskim. To para Apatora, przeciwko nim Mariusz Staszewski w żółtym i w białym Jason Crump, a więc okazja do rewanżu Tony'ego Rickardssona za porażkę z Crumpem w wyścigu ósmym. Bardzo dobrze ze startu Rickardsson, ale jeszcze lepiej po zewnętrznej już zakłada się na swojego rywala Jason Crump i chyba będziemy mieli powtórkę tego, co działo się w biegu ósmym, a wtedy Tony Rickardsson nie miał najmniejszych szans na nawiązanie walki ze znakomicie dysponowanym nie tylko tego dnia, ale także całego tego weekendu Jasonem Crumpem. Już dwadzieścia metrów przewagi, a to dopiero drugie okrążenie. Na trzeciej pozycji Robert Kościecha, daleko z tyłu Mariusz Staszewski, a więc kolejny remis, na kolejny remis zanosi się w tym spotkaniu. Nie ma to już jednak większego znaczenia. Szkoda tylko szkoda, bo na pewno ci kibice, którzy w deszczu wytrzymali do końca spotkania, liczyli na to, że chociaż pojedynki Crumpa i Rickardssona poderwą ich z ławek, rozgrzeją, bo nie dość, że deszcz pada na trybuny, na tor nad, nad stadionem w Toruniu, to jeszcze wieje wiatr. Nie są to najlepsze warunki do oglądania żużla, a Jason Crump zwycięża, zdobywa trzy punkty, dwa Tony Rickardsson, jeden Robert Kościecha, no i bez punktu Mariusz Staszewski, a więc remis trzy do trzech i mecz siedemnastej rundy drużynowych Mistrzostw Polski kończy się zwycięstwem Apatora pięćdziesiąt do czterdziestu. Widzą Państwo kibice, dziękują im zawodnicy Apatora, punkty najwięcej zdobywali dla Pergo piętnaście.